Mężczyzna z Gwatemali oskarżony o przemyt kokainy w ciasteczkach. Obywatel Gwatemali został zatrzymany na lotnisku w Nowym Jorku po tym, jak służby celne znalazły jeden przecinek trzy kilograma kokainy w jego bagażu. Mauricio Isidro Rivera Hernandez przyleciał na lotnisko Newark w Gwatemali piątego czerwca. Został zatrzymany przez służby celne i zabrany do prywatnego pokoju. Celnicy znaleźli sto osiemnaście ciasteczek z kokainowym nadzieniem w jego bagażu. Ich czarnorynkowa wartość to około pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Wcześniej tego samego miesiąca celnicy w Kolorado aresztowali mężczyznę próbującego przemycić dwa przecinek trzy kilograma kokainy z Gujany.